Powiedzieć czy nie?
Coś ważnego?
Bardzo ważnego. Bez tego w Ameryce przegracie.
To wal.
Ludzie, zróbcie coś z waszymi polskimi mordami.
A co ci się w naszych twarzach nie podoba?
Powiedziałem mordy, nie twarze.
Masz kogoś konkretnego na myśli? Mnie czy Potato?
Was czworo. I trzydzieści tysięcy nielegalnych Polaków w Nowym Jorku. I dziesięć milionów Polonii w Ameryce. I niestety
Jezu, Jezu, co jeszcze?
czterdzieści milionów między Bugiem a Odrą.
Mordy.
Mordy.
A ty?
Mnie ten problem nie dotyczy, ja już jestem po. A was, kmioty polskie, was rozpoznają na kilometr.
I słuchać dalej, czy przylać?
Słuchaj, słuchaj, aż zrozumiesz, aż weźmiesz się za swoją mordę i zaczniesz ją ćwiczyć, gimnastykować. Od poniedziałku do niedzieli, od stycznia do grudnia, aż spojrzysz w lustro i powiesz twarz. Nareszcie, twarz. Twarz człowieka, a nie konia.
Odbiło mu.
Potato, chodź tutaj, chodź do lustra. No! Masz konia w gospodarstwie?
Bo co?
Twój koń, Ignacy, gdyby się golił, wyglądałby tak samo jak ty. Potato, twój pysk jest tak samo szczery jak pysk twojego konia.
Ty, zaczynam chwytać.
Twarz ma być częścią ubrania, a nie oknem duszy. Zapamiętajcie, chodzić po Nowym Jorku ze szczerą twarzą to jakby z fiutem na wierzchu. O, o, a twoja morda, profesore, profesore, to już nieszczęście. Ludzie, ubranie ma być schludne, twarz uśmiechnięta i wesołe oczy. Ha?
Jak oczy wesołe, kiedy... Kiedy w duszy smutno.
Ćwiczyć, jak Amerykanie ćwiczą, jak ja ćwiczyłem. Dziesięć lat temu w sklepie pracowałem. Boss mnie zawołał do siebie i mówi, daję ci tydzień czasu, żebyś się nauczył uśmiechać. Kup sobie lusterko kieszonkowe i ćwicz. W Subwayu, w parku, wszędzie. Naucz się uśmiechać do siebie. Ludzie będą myśleli, że to do nich. Będą cię lubili, będziesz miał sukces. A? Kupiłem lusterko.
No i co po tygodniu?
Boss mnie poklepał i powiedział, bravissimo.
Cicho, smutasie.
To jest Ameryka. To słynne U S A. Same świry.
Co drugi udaje szczęśliwego.
Mylisz się. Amerykanie nie udają szczęśliwych. Są. A? A największym szczęściem Amerykanów jest to, że oni wierzą w swoje szczęście i nie chcą innego. A wy, wy tylko modlicie się, skomlicie, włóczycie po całym świecie, strasząc smutnymi mordami. Te wasze obozy, cmentarze, pomniki, a wyburzyć, parkingi porobić, może by się wam w głowach rozpogodziło.
Za dużo wojen było. Biedy.